Więc przed nami drugi mecz półfinałowy @ch4ruzu kontra Banda Seby. Tu wyłonimy zarówno drugiego finalistę, jak i drugiego gracza, który walczył będzie o trzecie miejsce. No i potem ostatecznie po graniu meczu, meczu o trzecie miejsce zobaczymy się w wielkim finale, który będzie odbywał się na rozszerzonych zasadach. Uf, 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 ekscytujące.
Więc zostało nam jeszcze parę godzin dobrej rozgrywki, więc bez dłuższej przerwy po prostu zaczynamy następny mecz, półfinał B.
Zobaczmy.
Fin...
Patrzę, czekamy jeszcze, aż gracze pojawią się w lobby, żebyśmy mogli zacząć kolejną grę. Więc no. Cusack, co tam, jak tam, jak tam po ostatnim meczu?
To była kolejna gra na bardzo wysokim poziomie. Jestem, jestem bardzo pod wrażeniem tutaj e, skilla Mrozo, mimo to, że musiał grać praktycznie trzy, cztery gry, e, jedna po drugiej od razu. I mimo wszystko, tak, teraz ma, ma przynajmniej godzinę, żeby napić się czegoś, może zjeść coś, przemyśleć, zobaczyć, jak, jak będą grali i @ch4ruzu, i Banda Seby, bo opa- opatrywanie taktyk oponenta też może mu się przydać.
Te, teraz, teraz trochę odpocznie przynajmniej. Charles prosi o odrobinę czasu, więc będziemy jeszcze chwileczkę czekać do rozpoczęcia następnego meczu. Oczywiście regulaminowo może, może sobie na to pozwolić. Mamy do dziesięciu minut od otwarcia lobby do zaczęcia meczu. Możesz przeklikać nam jakiś bardzo fajny teren, masz na to sporo czasu, Cusack.
Przeklikam teren.
Znajdź nam coś fajnego.
Uuu, ten wygląda dosyć... Nie, za duża, za duża dziura po środku. O.
Interesująco. No zobaczymy, zobaczymy. Zarówno Sebo, jak i Charles pokazali się z, z dobrej strony, choć trzeba przyznać, że Sebo będzie miał problem z H trzy O Charlesem, biorąc pod uwagę to, co Charles miał już okazję pokazać w swoich poprzednich meczach.
No tak, no jest zdecydowanie, Charles jest tutaj zdecydowanie faworytem. Wiedzieliśmy to od samego początku i pokazuje, że, że jest, jest silny, ale nie jest perfekcyjny, bo mimo wszystko Ray dał radę pokonać go raz, więc nie, nie ma już perfekcyjnego runu w, ty, w tym turnieju.
Tak, to prawda.
Stracił, stracił jedną mapę na Raya i to po prostu pokazuje, że jest jednak do pokonania i że to, to nie jest niemożliwe w tym momencie, żeby TurboSebo wygrał.
O. Tutaj się roszada jakaś podziała. Dobra.
Tak, nasi obaj gracze mówią, że okej.
Wydaje mi się, że teraz jesteśmy już wreszcie gotowi do gry. Czas na drugi mecz naszego półfinału. Good luck, have fun, powodzenia.
I tym meczem wyłonimy naszą walkę o trzecie miejsce i kto będzie walczył też o, o trofeum.
Znowu mocny start z detonacją min.
ch4ruzu już tutaj pokazuje prędkościowo. Dał radę na linię przeskoczyć przez tą dziurę stworzoną przez minę.
Niska grawitacja i... Ojej!
Oj, ten mecz może skończyć się szybciej niż się spodziewaliśmy.
To było... To było niesamowicie nieoczekiwane, jeżeli mrugnęliście. ch4ruzu po prostu zamilkł w tym momencie, wykorzystał atak kamikadze i niską grawitację, żeby wystrzelić trzy wrogie robale poza ekran w pierwszym możliwym...
W pierwszej, w pierwszej turze. W pierwszej turze. Pierwsza tura to jest nowy rekord. trzysta, nie, czterysta obrażeń zadanych w jedną turę i cztery fragi, w tym jeden własny. Ale czy, czy Seba da radę w ogóle ob- obronić się z tego? No, to
Seba jest teraz w naprawdę złej sytuacji i niestety jest też ustawiony w teraz w takim momencie, w takim miejscu, że ch4ruzu może móc go wykończyć.
jest... Będzie ciężko, myślę, ale zobaczymy, bo no, jest jednak mimo, mimo wszystko dwa na jednego. To nie jest trzy na jednego, no bo musiał popełnić samobójstwo w pierwszej turze, żeby coś tu zrobić. I czy doleci?
Wydaje mi się, że no w prawo na pewno go nie wystrzeli.
No tak. Przeszkadza mu.
Właśnie przeszkadza mu ten cypelek, ale czy będzie próbował?
Tak.
W lewo.
I nie ma też jak go przesunąć, bo zakładam, że spróbowałby ro- ropingu.
No dobra. O!
O, ale no jest jego tura. Je- jeszcze ma się z tego, może się z tego wyciągnąć. czterdzieści dwa obra- punkty obrażeń z jednej, z jednego kija baseballowego to jest bardzo dużo, więc mimo wszystko będzie ciężko, ale zobaczymy. Jest niska grawitacja odpalona. Próbuje się teraz liną wydostać przez y, dziurę zrobioną przez minę.
Oj, widzę, widzę u Seby dużo stresu, bo do tej pory grał dużo bardziej precyzyjnie.
Ale jest! Chyba... Nie.
Nie, niestety nie.
Wormoń odbił się niestety źle. I zobaczymy.
Oj, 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 oj.
Zobaczymy, co zrobi ch4ruzu.
No nie miał szczęścia Seba z, tym, z tą turą.
Było blisko, tak.
Natomiast będzie jeszcze runda druga, jeszcze będzie okazja, żeby y, się zrewanżować ch4ruzu i kto wie, może on w, w, zostanie w takiej sytuacji za drugim razem. No niestety, to już będzie jednoznaczny koniec Colina. Phantom jeszcze się z nim trochę pobawił po drodze.
I mamy, tak, mamy pierwszą mapę.
Pierwsza, pierwsza mapa została zadecydowana w ekspresowym tempie. No niestety yy, gra była bardzo nieprzychylna dla bandy Seby, a ch4ruzu potrafił to wykorzystać jak nikt inny w tym, w tym turnieju.
No to... Wow. Tak. Było niewiarygodne ten pierwszy atak. Ta pie... Uff.
No to niesamowita niesprawiedliwość losu dla bandy Seby po pierwszej rundzie.
No ale no, tak, tak, tak niestety randomizer.
Yy, ale a, aż z rozpędu dałem punkt po, nie, po złej stronie. Tak, nose damage with one shot trzysta.
No, trzysta obrażeń jednym, jednym atakiem.
Więc...
To było naprawdę, naprawdę coś.
Aj, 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 aj. Losuj następną planszę, Cusack, bo...
No, czuję, że, że to częściowo ja spowodowałem przez to, przez ten wybór mapy. Ale wow. No i lecimy od razu do drugiego meczu.
Uff, lecimy od razu z, z drugim meczem i miejmy nadzieję, że Seba będzie trochę...
No, Seba tym razem zaczyna, więc może rzeczywiście przemyśleć, co zrobi zanim, zanim straci trzy wormy, więc...
No tak, no... Na pewno bardzo trudno będzie teraz... Yy... O, i pudło, pierwsze pudło.
Robin Hood.
Aj, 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 widzę, że tutaj już stres robi naprawdę dużo. Każdy taki błąd będzie teraz Sebę kosztował. No i zobaczymy. No i tak, no i ch4ruzu nie marnuje okazji, żeby zrzucić oba robale w pobliże beczki. Aj, myślę, że wydawało mu się, że poleci na minę, ale niestety poleciał w prawą stronę, co też jest dla niego dobre.
No tak, dwa wormy w jednym miejscu. Zdecydowanie na jego korzyść, ale mam wygląda na to, że dadzą radę się wydostać stamtąd. Niestety wiatr jest teraz niekorzystny dla, dla Seby, bo gdyby był w drugą stronę, to może ta beczka by po prostu
Ups.
detonowała się na Wręcziego.
Ale jednak
Co teraz? Co teraz?
zmiana robala. Czy będzie próbował oba robale ratować?
Oj, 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 oj.
Zostało mu bardzo mało czasu. Co, jaka jest decyzja?
Całkiem celny dynamit. Myślałem, że nie dofrunie, ale niestety nie zdetonował beczki i ustawił dwa swoje robaki bardzo blisko przeciwnika.
Ach, nie. No, jest tu okazja na zrobienie du- dużych obrażeń po stronie ch4ruzu. Zobaczymy, co zrobi jednak. Mógłby puścić dynamit, może też spróbować się przedostać bliżej oponenta bez zmiany robala, jeżeli taką będzie miał okazję i
Bardzo sprytna kontrola. I bardzo sprytnie zaekwipował również yy, spadochron.
tak, no widzieliśmy już to parę razy przy paru zawodnikach, że, którzy oczywiście ogarniają, że w razie czego warto jest po prostu zaekwipować, żeby nie dostać obrażeń przy spadaniu. O!
No, za nisko, ale udało się to odratować. No, te robale powinny to przeżyć.
Albo
Uuu, tego żeśmy się nie spodziewali, że ta beczka jeszcze będzie w zasięgu. Mina nie wybuchła.
no, dużo obrażeń zadanych, ale no tak.
Nawet Charles jest zaskoczony, że ta tura poszła w, tym kolejce, w tej kolejce w tę stronę.
No i nie wypał. No i wygląda na to, że teraz e, Seba będzie próbował zadać e, grube obrażenia Fantomowi i Wormusowi. Zobaczymy, czy to będzie... Uuu, to będzie kolejna próba kasę.
Spróbuję klastra. To może zadziałać, ale właśnie wydostać się stąd będzie bardzo ciężko.
Oj.
Możliwe, że cała trójka zginie.
Sam? On sam...
Nie, było blisko.
Sam umrze, więc...
Chociaż... Chociaż...
Nie, to chyba nie zada dwu... A, jest! Jest jednak frag. Jak?
Wormus przeżyje z kilkoma punktami zdrowia. Gdyby wpadł bliżej, byłyby trzy fragi, ale to bardzo, bardzo dobry trade.
Bardzo, tak, bardzo, bardzo dobry atak.
Se- Seba wysuwa się w ten sposób na przewagę. No i myślę, że Charles trochę nie docenił swojego przeciwnika i będzie musiał delikatnie nadrabiać. Choć no Sebastian jest teraz e,
O.
w bardzo straconej pozycji.
Ale teraz jest okazja tutaj nadrobić. Są dwa wormy, które mogą...
No tak, Renchi bez problemu y, powinien teraz...
Tak, tylko czy teraz, czy teraz Seba...
Seba będzie chciał pewnie zebrać jeszcze skrzyneczkę, bo może to zrobić. Nie wiem, czy to dobra decyzja.
Ja myślę, że mo można było ją użyć jako...
Ja bym ją preferował detonować.
Tak. No zobaczymy, czy, czy starczy mu. Za, zabije Wormusa.
No nie wiem, czy...
I zadałem obrażenia wręcz jemu, ale to można było spróbować zabić oba wormy w tą turę. Chyba nie dosko- chyba nie doleci.
No tak nie da rady. Niestety, ale może mu tak nawet zada więcej obrażeń?
No. No i chyba nie. Raczej nie umrze z tego.
dwadzieścia.
dwadzieścia.
No i co teraz? Dość wyrównana sytuacja się pojawiła. Ziutek jest jeszcze w pełni zdrowia. Charles jest w bardzo niekorzystnym miejscu. Ziutek nie może być w dwóch miejscach jednocześnie, niestety. Jeżeli załatwi teraz aktywnego robala, no to Charles zdąży uciec od beczki. Jeżeli załatwi beczkę, no to ten drugi robal będzie w stanie go załatwić. No i szykuje się klaster. Ten kilka już podejść do triku z klasterem już dzisiaj było. Udał się tylko raz.
Zobaczymy, czy wyjdzie tym razem.
I tak, i nie.
No wręcz... O, przeżył jeszcze.
Ziutek przeżył. No i teraz no musi zabić Renchiego, nie ma wyjścia. A Charles aż się prosił o to, żeby tę beczkę zdetonować. No niestety nic na to nie poradzimy. Powinien stać tą strzelbą i czekać na, na turę przeciwnika, jak zbliży się za bardzo. O, po prostu tak powinien stać.
Gdyby, gdyby to tak działało, tak. No i czekać, no.
Po prostu sentry mode i...
No zobaczymy. No Charles może jeszcze popełnić pomyłkę. No to jest jeszcze coś, co zda zdarzyło się też wcześniej.
Dokładnie.
Więc to nie jest tak, że, że to już jest skończone. Ciekawa decyzja.
Charles będzie próbował od lewej strony.
On próbuje się odbić chyba. Nie, myślę, że próbuje się odbić na prawo dalej, tak. Tylko musiał po prostu lepiej stanąć.
Może czasu mu wystarczy.
piętnaście sekund.
I prosty strzał z bazuki. To powinno wystarczyć o zadecydowaniu tego meczu.
Tak. Było blisko. No te, ten pierwszy mecz niestety. Nie, nie, niestety nie... Pechowo trochę sobie się y, wormy wyspawnowały, ale tak.
No niestety tak już bywa w tym meczu, ale w drugim meczu no Charles udowodnił, że, że jest mimo wszystko graczem odrobinę lepszym i dzięki temu przechodzi do naszego finału jako drugi.
No tak.
Ale fantastyczne TurboSebo, zobaczymy go jeszcze raz w meczu o trzecie miejsce i mamy nadzieję, że pokaże, co potrafi, da z siebie wszystko.
Tak.
Przejdźmy do naszej drabinki w tym momencie, żeby wpisać naszego ostatniego finalistę. Naszym ostatnim finalistą jest at ch foruzu.
I w meczu o trzecie miejsce zmierzy się z kompotami Banda Seby. I to już za moment zobaczycie ten mecz, gdy ja pouzupełniam tutaj wszystkie brakujące pola w naszej tabelce.
Tak. No, to, to był naprawdę, naprawdę zawzięty mecz. Myślę, że, że Seba jednak w, tej, w tym drugim meczu naprawdę pokazał, że, że, je, że zasługuje być na, na półfin-, w półfinale, bo było naprawdę blisko. No i, i tak, no i myślę, że mogłoby się to potoczyć zupełnie inaczej, gdyby, gdyby rzeczywiście w tej pierwszej mapie y, tak niefortunnie by mu się te wormy nie zespawnowały, ale, ale tak, no z drugiej strony y, w tym drugim meczu, no Charles pokazał jednak, dlaczego, dlaczego jest faworytem dlatego w, w tym turnieju.
To prawda.